Czym jest odstraszanie atomowe? W czasie zimnej wojny dwa bloki, które ze sobą mocno rywalizowały, nigdy nie skonfrontowały się ze sobą w sposób bezpośredni, chociaż bardzo mocno do tego dążyły. Ale dlaczego nigdy nie doszło do tej wojny pomiędzy ZSRR a Stanami Zjednoczonymi i ich sojusznikami? Z jednego bardzo prostego powodu. Obie strony posiadały siły jądrowe. I to siły bardzo duże, ponieważ było wówczas około kilkudziesięciu tysięcy głowic atomowych gotowych w każdej chwili do użycia. I właśnie to jest coś, co wynika z odstraszania atomowego. Czyli nie atakujemy, ponieważ druga strona na pewno odpowie w ten sam sposób, czyli użyje po prostu broni jądrowej. I nawet niewielkie uderzenie jądrowe może doprowadzić do eskalacji i do pełnoskalowego konfliktu, którego żadna ze stron nie jest w stanie wygrać. Ponieważ siły obu stron są tak duże, że doszłoby do całkowitego zniszczenia obu państw. Czyli odstraszanie atomowe to po prostu wywołanie obawy, że strona posiadająca siły atomowe po prostu ich użyje. A użycie to oznacza śmierć milionów ludzi. Więc obie strony obawiają się użycia tej broni i, można powiedzieć, siedzą cicho, wiedząc, że druga strona na pewno odda przynajmniej równo mocno, co się oczywiście w żaden sposób nie kalkuluje. Dlatego samo posiadanie takich środków odstrasza takiego prawdopodobnego przeciwnika. Jedna rakieta z odpowiednią głowicą może zmazać z mapy miasto wraz z kilkudziesięcioma, kilkuset tysiącami jej mieszkańców. A ponieważ politycy wojskowi też mają rodziny, też mają znajomych, to nie chcą, żeby ten ich świat po prostu zniknął. Więc samo posiadanie broni atomowej odstrasza przeciwnika przed atakiem. Przeciwnik doskonale zdaje sobie sprawę, że jeśli posiadamy siły atomowe, to możemy ich użyć w ten czy też w inny sposób. A użycie broni jądrowej jest bardzo, bardzo groźne. I oczywiście my też nie używamy broni jądrowej, żeby druga strona nam nie odpowiedziała. Czyli taki szachmat obustronny. Mamy broń, która jest tak groźna, że boimy się jej użyć, ponieważ konsekwencje będą na tyle mocne, że wróg użyje takiej samej broni i konsekwencje w naszą stronę też będą bardzo, bardzo groźne. I tym jest właśnie odstraszanie atomowe. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.